Najbardziej czuję się szczęśliwy, kiedy napiszę wiersz. Dzień dobry, nazywam się Jarosław Mikołajewski. Urodziłem się 20 marca 1960 roku w Warszawie i mieszkam w Warszawie. Jestem poetą, głównie chyba. Później rozwinąłem różne inne ślady swojego pisarstwa zwłaszcza. Ale nie tylko pisarstwa, bo również dziennikarstwa radiowego. Między innymi więc również pracowałem głosem, czy pracuję nawet głosem. Mam audycję w Radio Nowy Świat, gdzie co tydzień przez godzinę sobie mówię, rozmawiam o rzeczach wybranych, ale głównie czuję się poetą, a świadczy o tym to, że najbardziej czuję się szczęśliwy, kiedy napiszę wiersz. Tak, to jest, <laughs> i to jest taka niechybna próba. Jestem też tłumaczem, między innymi tłumaczem poezji. Powinienem przeczytać teraz kilka swoich wierszy i zrobię to. I chyba główną podstawą tego mojego czytania będzie tom wydany w tym roku, czyli w 2024, zatytułowany Kocham Cię, który wyszedł w wydawnictwie literackim jak moje ostatnie tomy. Powiedzmy, od 10 lat publikuję głównie tam, a może nie tylko od 10, może wcześniej troszkę. No i to jest Kocham Cię, to jest taki tytuł deklaratywny, ale to nie jest taki tytuł, można powiedzieć, książki, którą można bez wahania dać z okazji walentynek. Tu chodzi raczej o spalenie granic świata, tak? O takie łaknienie świata właśnie. Łaknienie ludzi, łaknienie życia. Staram się po prostu światu mówić kocham cię, bo czasami świat nie kocha, a ja mówię z góry kocham cię trochę, żeby ten świat zobowiązać do czegoś. Wiąże się to prawdopodobnie z moim wiekiem. Mam teraz 64, prawie 65 lat i jestem coraz bardziej niestety kruchym człowiekiem i bardzo lubiłbym, żeby świat odpowiadał na moje istnienie jakimś uśmiechem, jakimś dzień dobry chociażby. No, nie zawsze to robi, więc ja, żeby tak robił, no to trochę jako pierwszy mówię dzień dobry. Taka włoska metoda. Włosi mówią, że w ciemnym zaułku <laughs> bardzo dobrze jest usłyszeć dzień dobry, bo wtedy prawdopodobnie nie dostanie się na przykład po pysku, prawda? To jest oczywiście złudna nadzieja czasami, ale taka wiara nam troszkę towarzyszy, że skoro my powiemy światu dzień dobry, to on się poczuje zobowiązany do grzeczności, uprzejmości. Zobaczymy, jak to jest. W każdym razie kocham cię jest dla mnie rzeczą istotną. No, przeczytam może kilka wierszy z tego tomu, które angażują pewne problematyki, które są mi bliskie w tym czasie. Między innymi taką problematyką bardzo mi bliską jest sytuacja na granicy polsko-białoruskiej.
I grupy uchodźcze. I bardzo liczyłem na to, <clears throat> że pushbacków nie będzie, że pushbacki odeszły w niebyt razem z taką brunatną, jak miałem wrażenie, formacją, która sprawowała władzę i że to wszystko się zmieni w bajkę pastelową. Tak nie jest, myślę, że temat wciąż jest aktualny. Komunikat prasowy. Dzisiaj, które jutro będzie wczoraj, a pojutrze stanie się nigdy, znaleziono na granicy martwego mężczyznę. Pewnie przyszedł z Jemenu, bo jak mówi prasa, zatrzymani wczoraj trzej Jemeńczycy mówili o czwartym, którego zgubili po drodze. Jesteśmy na ziemi ballad i romansów. Niech więc nas pochłonie piekło jego skóry. Niech na biel nas rozpali biel naszego śniegu. Niech nas uwydatni szkarłat kurew, purpura kardynałów i krwi przemienienia. Niech oczy nam porwie sieneńskie piękno czarno-białych pasów. Jesteśmy na ziemi białowieskiej, czyli w miejscu mocy, która daje mądrość i wiedzę. Przyjdźmy więc tutaj z ciekawością wiatru, niech nas wiedza oślepi, a mądrość niech strąci w obłęd tysięcy sycylijskich koni skaczących w przepaść morza, które nie jest trampoliną, lecz bagnem. Niech nam rozum odbierze modna dziś tęsknota za czarnym lądem i płyńmy tam, ludzie, szukając pieszczoty balsamicznych churys, powiewu raju, w którym nic nie wieje. A jeżeli krew jego spłynęła pod ziemię, muchy zmartwychwstałe wczesnego przedwiośnia niech w niej złożą jaja i przeniosą na nas. Religia niech stanie nam drutem kolczastym w poprzek dumnych gardeł strojonych do roty. Tylko wcześniej niech wymrze pokolenie matek, które niosą za nas ciężar miłosierdzia i u schyłku życia stracą wiarę w spowiedź i Kościół powszechny, w dziewictwo kapłana i serduszka dzieci, które wycinały za nie z magazynów i gumą arabską wklejały w albumik. Obumrzyj, ojczyzno, przestań być pomnikiem i uwolnij glebę od ciężkich cokołów. Pozwól tutaj wzrosnąć czarnym pokoleniom tych, co pamiętają bezpowrotną drogę. Ja przez jakiś czas prowadziłem zajęcia z poezji w zakładzie karnym kobiecym na ulicy Chłopickiego. No, tam były różne postaci, tam były różne uczestniczki tego mojego kursu poezji. Ja czytałem z nimi między innymi Ginczankę, Osiecką, Szymborską. No, takie teksty, można powiedzieć, uchodzące za łatwiejsze, ale takie, które przede wszystkim zderzały się z ich doświadczeniem. No i taką oto scenę odtworzyłem. Zakład kobiecy. Siedziały jak dusze, co cicho przysiadły, żeby czekać na drugie obleczenie w ciała. Nie było widać po nich nawet ruchu serca, więc z czasem zaczęły odsłaniać istotę kobiet, którymi bywały w ukryciu. Ja też piszę wiersze, powiedziała pierwsza i dodała, że również bajki o rycerzach i o królewiczach w ciepłych rękawicach. Druga mówiła o trzeciej, że święta, a czwarta o piątej, że całkiem świrnięta. Szósta zapłakała, jakby nie płakała, siódma się zaśmiała, jakby nie umiała, a ósma, <laughs> ósmej nie ma, jest na radiowęźle. Siedziały jak ciała, co cicho przysiadły, żeby czekać na drugie wypełnienie duszą. Dziewiąta z dziesiątą tak się przytulały, jak gdyby się miłość spotkała z tęsknotą. Nie wiem, czy prawdziwie zgadywałem potem, które dwie zabiły własne niemowlęta, która podpaliła śpiącą przyjaciółkę, dla której to czwarty był pobyt w zakładzie, a która wracała tu po raz 12. Mówiły, że nie jest tu wcale najgorzej w porównaniu z tą dziurą, gdzie jest, same wiecie, no tamten skurwysyn, co go nienawidzę. Na dzisiaj wybrałem ginczankę z Szymborską. Jedna rozpoznała się w tamtej dziewczynie, co miała 16 i już była kurwą. Druga w tej kobiecie, co ma oczy jak tamta i zaraz, jak to było, raz modre, raz szare. Najgorsze są tutaj plastikowe okna, przez które świat cały to teatrzyk cieni. Co je pytasz o imię, a one nie mówią, albo przedstawiają się świstami wiatru, który dziko wieje nad smutną Kamczatką. Kiedy mnie zabiera pachnąca taksówka, są jak te Żydówki z dawnej fotografii, które bardzo chciały być pachnącą Zosią, co mówi z duchami bez grzechu poczęta. Siedziały jak ciała, co cicho przysiadły, czekając na drugie obleczenie w siebie. Siedziały jak dusze, co nie wysiedziały, bo za chwilę obiad. Do widzenia panu. A teraz wiersz o na szczęście jeszcze potencjalnym rozstaniu z moją mamą. Moja mama ma 91 lat, jest z 1934 roku, przeżyła powstanie. Uważa, że największą rzeczą, najważniejszą rzeczą, jaką można zrobić dla drugiego człowieka, dla kochanego człowieka, to jest dać mu jeść po prostu. A wyniosła to z głodu wojennego, strasznego głodu.
<clears throat> I myślę, że tak jak nikt gotuje krupnik. Pomyślałem sobie kiedyś, powiedziałem, ośmieliłem się to powiedzieć mojej mamie. Mówię, mamo, jak poczujesz, że będziesz umierała, to bardzo cię proszę, ugotuj mi krupnik i zamroź. A jak ty umrzesz, to ja sobie to odgrzeję po prostu i kiedyś z tobą jeszcze zjem. Tak przedłużymy nasze życie <laughs> ze sobą. No, mama nie lubi chyba tego wiersza, nie lubi raczej konceptu, a wiersz może nawet lubi. Krupnik. Kiedy poczuję, że zbliża się koniec, choć koniec sam z siebie nie może się zbliżać, poproszę mamę o ostatnią pracę. Powiem, mamusiu, wiem, że to okrutne, lecz bardzo proszę, zrób mi jeszcze krupnik, taki z białą mgiełką rozklejonej kaszy jęczmiennej ze szczytna, półdrobnej, jak lubię, bo taką wybrałaś na moje lubienie. Zamrożę, a kiedy twoje święte ręce niczego nie będą mogły ugotować, podgrzeję twój krupnik i wyzwolę aromat i będę nim sycił smak i powonienie i oczy wpatrzone w twoje wieczne wody. A będę szczęśliwy, czując jego gęstość i nigdy mi twojej zupy nie zabraknie i nigdy mnie twoja zupa nie nasyci, choć będę syty od ciepła krupniku i będę jak człowiek, który się posila tym, co już było arcydziełem serca, a pozostało pełnym nasyceniem. <clears throat> Safo. Nie wiem, która z bogiń ofiarowała mi dar rozpoznawania pór roku, zanim powietrze i słońcu mogła rozpoznać je skóra. Od kiedy pamiętam, do miłości nie kierował mnie rozum ani pragnienie, tylko słodka oczywistość. Pewne usta, kiedy poruszały się w mowie albo uśmiechu, przestrzegały mnie przed niechcianą wilgocią jesieni albo chłodem zimy. Inne pachniały wiosennymi listkami o żyłkach prześwietlonych przez słońce i mówiły milcząco: wejdź we mnie, jak do lasu stworzenia, gdzie pośród sinych cieni znajdziesz polany własnych drugich narodzin. Taki wiersz z tradycji mniej polskiej niż włoskiej, trochę z tego mojego tłumaczenia, zwłaszcza z tłumaczenia Sandro Penny, cudownego poety miłości homoerotycznej i olśnień widzenia.
Wiersz bez tytułu Sandro Pennie. Spotkałem właśnie chłopca o słonecznej twarzy. Nic się nie zdarzyło i nic się nie zdarzy. Prócz tego chłopca o słonecznej twarzy. W mój piątek zimowy na placu zamkowym. Zależało mi, żeby przeczytać ten wiersz, bo znajdujemy się właśnie nad placem zamkowym. Także dlatego. Dużo wierszy teraz piszę ostatnio w metrze, bo zacząłem jeździć metrem. Jeżdżę, no tak powiedzmy od 7-8 lat może. I zawsze wyjmuję jakąś karteluszkę albo karteluszek i zapisuję to, co tam się dzieje. No i obserwuję pewne sytuacje, pewne zjawiska, takie jak na przykład utratę wstydu, czy takie dopuszczenie do własnej intymności. Ludzie tam robią w wagonie metra <laughs> różne rzeczy, których czasami wstydzą się robić we własnym domu. Podskórne. Na stacji Ursynów między podróżnymi opadły ostatnie ściany intymności. Młoda kobieta wyciągnęła szminkę i od stacji do stacji malowała usta, robiąc rybie ustka. Nie było dla niej nikogo w wagonie, ale dla nas ona była przed lusterkiem na ołtarzyku swojej toaletki. W ferworze pomadek rozchylała dekolt aż po skrajny obrys kawowego stawu. Nie wiedziałem, czy dobrze, że tak przed nią siedzę, więc przesiadłem się szybko do drugiej kolejki. Tam za przezroczystą ścianą między ludźmi kochały się ptaki, dalej ryby i ssaki. Potem policjantka bawiła się sobą, a za policjantką nieśmiały policjant. Na wprost zakonnica była podniecona, dłonie koło dłoni, stopy obok kolan, biodra za biodrami, głowa jedna w drugą, aż poczułem się nagle zaobserwowany w wąskim splocie myśli, uczuć i pożądań ze wszystkich lat życia, które było za mną. I było w tych oczach wielkie zadziwienie, że pod powierzchnią wiozę tak niewiele i nikt na mój widok nie wysiadł ze wstydem. Pocałunek na spotkaniu autorskim. Niepostrzeżenie dla siebie pocałowała nieodkrytą nigdy wcześniej dziewczynę w samo ciepło głosu. W chwili, kiedy tamta kończyła wypowiedź, a ona nabierała powietrza, żeby wejść jej w słowo. Tak. Była w słowie tej drugiej na tyle, na ile tamta ją do słowa wpuściła, a nawet głębiej, bo smak powietrza odkrył w niej łapczywość nieobytą i dziką. Słowo było w słowie, mowa była w mowie i do zjedzenia został tylko język, który zaczął krwawić od maleńkiej rysy na krawędzi szklanki.
Nie chciała, żeby tamta krwawiła samotnie, więc stało się wszystko, co stać się musiało. Czyli wszystko po prostu. Choć to zawsze mało. Dziękuję Państwu za spotkanie.